Dzisiaj jestem Tung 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 Sahur, tylko taki słaby.
Tung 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 sahuli.
I będę mieć takie hantle, żeby ćwiczyć, tylko zobaczcie, ja nie mam żadnych mięśni. Może Udin Din Dun albo Boneka Ambalabu będzie silnym brainrotem, bo oni są dobrzy, ale chwilę, nie, goni mnie taki brr brr
Udin din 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 dun. Boneka Ambalabu.
Brr patapim.
patapim i on mnie chyba uderza i o, jestem za słaby. Ja chcę być lepszym brainrotem, widzowie, muszę ćwiczyć jak najwięcej, a za chwilę zobaczymy, jaki brainrot będzie najsilniejszy, bo robię się już coraz lepszy. Ej, ty moje ciało trochę się zmieniło, a na dodatek, ej, zobaczcie, tutaj mogę mieć teraz tralalero tralala, więc klikam to i wow!
Trallallero trallallà.
Jestem tym rekinem, tylko nie mam żadnych mięśni, a tutaj, ej, oni są tacy wielcy! Ja też chcę być najlepszy, więc muszę ćwiczyć, żeby być jak ten br br patapim taki wielki. I wiecie co, na dodatek można się bić, więc chodźcie tutaj, ja was pokonam, bo jestem najsilniejszy, ale chwileczkę, o, o. Ja tutaj widzę kogoś, kto ćwiczy i tam jest Kapu, Kapu, Cappuccino Assassino i tutaj kolejny, ej, oni są chyba bardzo silni.
Capu capu cappuccino assassino.
Ja też chcę być tacy jak wy, koledzy, tak, a na dodatek mój sklepik luczekshop.pl jest najlepszy, bo tutaj są jakieś koszuleczki i nawet takie, o, poduszki, które są najlepsze i widzicie to, każdy mnie disuje, bo jestem słabym brainrotem, ale spokojnie. Ja teraz tutaj spróbuję sobie, ej, kupić tak, jakbym go chciał, więc uwaga, kupię go za robuxy, bo chcę być troszeczkę lepszy i uwaga, w tym momencie, ej, zmieniło mnie na Chimpanzini Bananini i jestem nawet dosyć słaby, no tak, jeszcze nie jestem silny, ale spokojnie, muszę zacząć ćwiczyć i w sumie każdy mnie tak pokonuje, a ja, widzowie, jestem troszeczkę słaby, ale spokojnie, o, tego gościa mogę tutaj nawalić, pum, pum, dostajesz i tak, robię się już coraz silniejszy, widzowie, ja chcę być w sumie taki wielki, żeby mieć jak największe mięśnie, wiecie co, ej, tutaj po lewo widzę tutaj, żeby kupić plus 100 tysięcy siły i wiecie co, chyba sobie to kupię i kupię to za 100 robuxów.
Bombardiro crocodilo. Chimpanzini bananini.
Ej, chcę zobaczyć, jak mi się zmienią mięśnie moje, bo uwaga, pum, powinienem być teraz większy i tak, zobaczcie, ej, ja ładnie wyglądam, a chcę zobaczyć, jak będzie wyglądał Tung Tung Sahur i on nawet jest dosyć fajny i zobaczcie, już nawet moje mięśnie wyglądają dobrze i wow, mam nowe umiejętności, na przykład, ej, mogę robić takie brzuszki, żeby trenować mój brzuch i mam więcej siły, a na dodatek mam ćwiczenie na nogi, żeby sobie takie tutaj podnosić, bo w sumie bycie na siłowni jest mega dobre i wiecie co, ja chcę być jak najlepszy, chcę być jeszcze silniejszy, więc wejdę sobie tutaj po jakieś jajko, tak, żeby dostać takiego peta, który będzie mi pomagać i dzięki temu będę jeszcze coraz silniejszy.
Tung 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 tung.
Ja chcę zobaczyć, jaki będę mieć potem mięśnie wielkie i wiecie co, ej, mogę zmienić brainrota na przykład na brr brr patapim. Ej, jak on wygląda? Uwaga, ej, tak, jestem dosyć dobry, ale jeszcze nie mam tutaj żadnych mięśni jako ten brr brr patapim, więc muszę troszeczkę poćwiczyć, a na dodatek, żeby przejść dalej na kolejną mapkę, to muszę mieć aż 10 zwycięstw tutaj piszę, więc muszę iść teraz na jakąś strefę, żeby poćwiczyć. Ej, i może tutaj pójdę do moich kolegów, kapucinów, asasinów, tak, chodźcie kapucinki, asasynki, ja tutaj będę sobie ćwiczył, żeby dostawać więcej siły, ale chwilę, nie, kapucino, asasino, a on mnie pokonuje! Oni nie chcą ze mną gadać, widzowie, ci wielcy mięśniacy, oni mają więcej mocy, ale wiecie co, mnie to nie obchodzi, ja w sumie chcę zobaczyć, jak będzie wyglądała balerina cappuccina, bo ona Jak będzie umieśniona, to to będzie mega śmieszne, ale wiecie co, ja chcę kupić pakiet startowy, który da mi 100 tysięcy siły i jeszcze jakieś zwierzaki. Dobra, to kupię sobie to, żeby być jeszcze szybszym i uwaga, proszę, błagam. Tak, jestem trochę silniejszy, zobaczcie, ja jako balerina cappuccina mogę sobie normalnie robić pompki, bo ja uwielbiam siłownię, let's go, tak, a na dodatek, ej, mam tutaj jeszcze, o, ćwiczenia na nogi, które na pewno się przydadzą balerinie cappuccinie. Dobra, teraz będę dostawał bardzo dużo tego i uwaga, jestem ciekawy, jak na przykład z hantlami będę ćwiczył. Wow, dostaję tutaj aż po 600, widzieliście tutaj w tym miejscu, więc uwaga, zacznę klikać i tutaj mam aż 200 tysięcy już siły na górze, więc jestem naprawdę mocną baleriną cappuccino, ale mnie denerwują za to tamte postacie, które tam ćwiczą, bo one są niby silniejsze ode mnie, ale spokojnie, zaraz ja was rozwalę. Ty mnie lepiej nie bij, Cappuccino Assassino, bo w sumie chyba on powinien lubić balerinę cappuccinę, co nie? Przecież cappuccino, ej, asasiny się nie biją i ej, tutaj jakiś słabiak mnie bije, ty jesteś taki słaby, a masz, dostajesz teraz, tak jest. I zobaczcie, widzowie, ja normalnie jako balerina cappuccina rozwalam ludzi. I tutaj mamy, o, on w sumie też jest bardzo fajny i wow, zobaczcie, jak on ćwiczy.
Ballerino Lololo.
Ale ja nie chcę go rozwalać, widzowie, bo ja jestem tylko balerinką cappuccino, więc uwaga, zaczynamy w tym momencie ćwiczyć sobie, tak jest. Tylko o, on chyba, o, skakał na mnie, ale jednak nie. I wiecie co, jednak sobie zmienię tutaj coś i mogę sobie wybrać, ej, Cappuccino Assassino i zobaczcie, jak wyglądam. Tylko i tak jestem bardzo słaby, bo tutaj widziałem, że ktoś był już jeszcze szerszy i grubszy. Dobra, to kupię sobie jeszcze tutaj plus 100 tysięcy siły, błagam. Za 100 robuxów to powinienem być jeszcze większy. Uwaga, klikam i wow, ty, ja się troszeczkę powiększyłem. Nie wyglądam w sumie jak on, ale jeszcze troszeczkę i mam nową umiejętność. Ała, dostałem. Tylko zobaczcie, mogę teraz robić pompki, widzowie. Czyli jestem mega silnym teraz brainrotem. Aha, a wiecie, co by pasowało do takiego kubeczka jak Cappuccino Assassino? Mój kubeczek z Luczek Shop, który by pasował idealnie, tak, bo koło niego to wygląda przepięknie. Więc musicie wbić na Luczek Shop, bo Luczek Shop to najlepszy sklep. Naprawdę, widzowie, musicie o tym pamiętać. Wiecie co, tutaj chyba sobie kupię teraz plus 10 milionów siły za 300 robuxów. Ej, dobra, bo ja nie chcę tutaj ćwiczyć, chcę mieć największe mięśnie, błagam! Tak, i zobaczcie, jak ja wyglądam i ile rzeczy mi się tutaj na dole odblokowało. Ja chcę zobaczyć jedną ręką robić ćwiczenia jako brainroty. Ej, to jest dobre akurat. Teraz mam, ej, nawet tutaj jakieś kopniaki, widzicie to, widzowie? Ej, tak, czyli ja mogę kopać ludzi. Ej, to jest mocne, a teraz, ej, chwileczkę, teraz mogę się nawet podciągać. Czyli naprawdę jestem coraz silniejsza. Teraz uwaga, mam jeszcze coś i pum, ty, uderzenia takie mocne. To na pewno jest dobre, a tutaj jeszcze mam stawanie na rękach. I naprawdę bycie brainrotami jest mega mocne. A teraz mogę, o, din, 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 dun, ma din, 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 dun.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
I to jest akurat bardzo śmieszne, bo on przecież jest najlepszym brainrotem do ćwiczeń. O, din, din, dun, pum, pum, ale normalnie cmoki od niego dostajemy. Dobra, to jest akurat troszeczkę dziwne, ale czekajcie, wezmę sobie hantle. I w sumie ten brainrot wygląda dosłownie tak samo. O, i tutaj jest jakiś Trulimero Trulicina.
Trulimero Trulicina.
Chodź tutaj, ty gościu, ja ci tutaj rozwalę. A masz, a masz. Zobaczcie, ja się normalnie z nim biję teraz i pum, pum, dostajesz, muszę go pokonać i tak, on dead, no. A ja mam jeszcze tyle życia, że jestem najlepszym brainrotem, ale to jeszcze nie jest wszystko, widzowie, ja chcę być jak najsilniejszym. Ej, i gościu dalej mnie bije. Ty lepiej się ogarnij, bo jak ja normalnie cię uderzę i normalnie kopnę, to ja zobaczysz, co ci zrobię, bo pum, on normalnie na hita leci. Bo przecież ja tak bardzo trenuję, że jestem mega mocny, ale czekajcie, jaki jeszcze brainrot może być silny? Może Neka Ambalabu.
Neka Ambalabu.
Ej, w sumie ona by była dobra, ale nie, w sumie ona nie wygląda, jakby miała ćwiczyć. Ona tak śmiesznie wygląda. Czekajcie, a na przykład czyli taki słonik w sumie też śmiesznie wygląda i nawet ma chwileczkę, o, jakieś ćwiczenia do roboty, to jest akurat bardzo dobre, ale coś jeszcze innego.
Lirili larila.
Ej, Glorbo Fruttodrillo, czyli taki wielki krokodyl, ale ja nie chcę chyba nim być, chcę być czymś lepszym. Ej, to jest dobry, więc uwaga, spróbuję go wziąć i wow, on chyba wygląda dosyć dobrze i groźnie.
Bobrito Bandito.
Ej, Bobrito Bandito, on mi się podoba. Ej, a tam jest jakieś więcej baleriny cappuccino i wiecie co, ja jako Bobrito Bandito podejdę i pom, ja je wszystkie rozwalę, tak jest, zobaczcie, w tym momencie zacznę wydawać kopniaki tym balerinom cappuccinom, a macie, lecicie. Muszę ich pokonać, tak, bo ja jestem najlepszym brainrotem. Chodźcie tutaj, po to ćwiczę, żeby oczywiście tutaj raz pum, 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 nawalać się, tak, bo to jest najsilniejszy brainrot. Jestem ciekawy, czy w ogóle, o, będę kiedyś na hita normalnie rozwalać innych ludzi, ale dobra, pom, ja ją rozwaliłem i teraz nie chcę chyba bić się z tym balerino lololo, bo on jest bardzo dobry, ale czekajcie, ty, ja mogę chyba iść na kolejny świat, czyli uwaga, przejdę sobie tutaj i wow, tutaj w sumie nie ma nikogo, ale dostaję więcej siły, jeżeli sobie ćwiczę, więc wiecie co, ja w tym momencie spróbuję sobie przejść dalej i mamy kolejne światy, które dają mi więcej siły, jeżeli sobie ćwiczę, tak, bo tutaj chodzi o to, że dostaje się więcej tego, ale ja chcę zobaczyć jeszcze kolejnego brainrota. Ej, Tripi Tropi Tropa Tripa, on akurat będzie wyglądał mocny, to może być dobry, więc chwileczkę, ty, a jak gdyby kupić 1 bilion siły, ej, to by było mocne za 1000 robuxów, nie, to jest za dużo, ale wiecie co, dobra, ja to kliknę i błagam, żeby wyglądał lepiej, ej, chwilę, ja się tutaj dużo nie zmieniłem, ale zobaczcie, ile dostaję teraz mocy, ej, bo ja chcę być lepszym brainrotem, ej, Garamararam może być dobrym brainrotem, tak, zobaczcie, to jest ta solniczka, która jest bardzo dobra i zobaczcie, ej, ona ćwiczy normalnie dwoma hantelkami, ty, to jest jednak coraz lepsze, nawet mam nowe umiejętności, taką jedną hantlę, ty, jak to wygląda, ćwiczące brainroty, bo on jest najsilniejszy, widzowie, i tutaj mamy, wow, jeszcze ćwiczenia na normalnie szyję, ej, która akurat jest mega dobra, czekajcie, ej, mamy tutaj Bombino Guzini,
Garam mararam ra.
Bombombini Gusini.
więc dobra, ja chcę zobaczyć, jak on wygląda, wow, ten brainrot akurat lubi latać, więc jestem ciekawy, jak to by wyglądało, jakbym on polatał, tylko chyba tego nie widać, a tutaj, wow, możemy mieć jeszcze inne brainroty i ej, Spioniro Golubiro jest najlepszym, które mogę mieć i zobaczcie, on nie wygląda, jakby był umięśniony, ale jak zacznie ćwiczyć, to patrzcie, jaki on jest siłaczem, tak jest. Ja chyba teraz cofnę się na początek i zobaczę, czy mogę pokonać każdego, bo zobaczcie, Spioniro Golubiro, wow, nawet se ćwiczy tak na odwrót. Chodź tutaj, wy głupie brainroty. Teraz normalnie dostaniecie pom pom za to, że mnie pokonywaliście i zobaczcie, ty, nawet Barelino Lololo, ja rozwalam każdego i tutaj jest, o, malutki tuk tuk sahurek, który sobie ucieka i on nie ma w ogóle siły. Wiecie co, widzowie, to normalnie jest śmieszne, że ja jestem takim Spioniro Golubiro i rozwalam każdego. Chodźcie tutaj, pom pom pom, rozwalam te wszystkich. Ty za to, że mnie biłeś jako balerinę cappuccino, to ciebie też rozwalę. Tak, bo chcę być najlepszy, widzowie, wiecie co? Wow, zobaczcie, jakie mam sztangi, tak, bo Spioniro Golubiro sobie ćwiczy i tutaj mogę mieć jej jak najwięcej. Czekajcie, czy ja mogę mieć jeszcze kolejne brainroty?
Tak, tutaj jest ich pełno. Ale żeby mieć więcej tego, to ej, czekajcie, trzeba chyba iść dalej, więc muszę zarobić więcej siły i chyba kupię sobie na przykład, ej, tutaj te zwycięstwa, bo one są dobre, jajka za zwycięstwa, popom. A nawet po lewo na górze tutaj piszę razy 5 podwójne ciężary, kupuję to za 500 robuxów i teraz będę mógł ćwiczyć i dostawać więcej mocy, bo zobaczcie, ile dostaję, wow, 1200, tak jest, widzowie. Teraz to normalnie jestem mega silnym gołębiem, let's go, ale wiecie co, ja chcę coś lepszego, dlatego muszę się skupić i kupić plus 1 bilion siły za 1000 robuxów. Ej, trochę za dużo wydaję robuxów, widzowie, ale spokojnie. Ja teraz jak będę sobie klikać, to dostaję, what, tak dużo, że mogę odblokować jeszcze kolejne brainroty i mam na przykład, ej, Kokosini Bobrini, o, jak on dobrze wygląda. On sobie może ćwiczyć też dwoma hantelkami, zobaczcie, tak, Bobrini Cosini jest bardzo dobry. I czekajcie, ej, tutaj jest jakiś tripi tropi tropa tripa i on sobie idzie gdzieś dalej. Ej, ja chcę zobaczyć, gdzie on idzie, idę za nim, widzowie, i czekajcie, jak ja daleko mogę pójść? Tutaj gdzie on, na taki inny biom i tutaj, o, są nawet kapucinki, asasinki, a tutaj idę dalej, widzowie, i mam tutaj jeszcze kolejne i o nie, tutaj jeszcze nie mogę wejść, ale mogę kupić zwycięstwa i iść na kolejną mapę, żeby zarabiać więcej siły i teraz będę naprawdę mega mocny, bo zobaczcie, dostaję 37 tysięcy za każdy klik, czyli normalnie jestem najsilniejszym siłaczem, tylko jeszcze chcę mieć więcej tego, żeby odblokować nowe brainroty i czekajcie, zacznę sobie tak oćwiczyć może, chociaż nie, najwięcej chyba te dają, tak, 37 tysięcy, więc muszę klikać tego jak najwięcej i chwilę, czy ja mogę teraz wziąć sobie kolejnego brainrota? Chyba nie, ale czekajcie, ja chcę zobaczyć, jak będę wyglądał jak tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
I w sumie on wygląda dosyć dobrze jako taki wielki siłacz i nawet mogę robić nimi różne treningi, a na początku byłem mega słaby i wiecie co, widzowie, chyba i tak jestem już najsilniejszym brainrotem, więc nie będę już ćwiczyć, bo każdy będzie się mnie bać.